Wiele jest na świecie miejsc, gdzie się pragnie wracać i zapomnieć się. Ale tylko w jednym z nich mocniej bije serce i pięknieją dni.
Dziewczynki, być kobietą. Śpiewa Alicja Misiniec, Kamień z napisem Love, Zuzanna Stolarska. Zabiłeś tę miłość, Roxana Śliwińska. Dajcie czadu, dziewczyny, brawo!
Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać. Mieć pół kilo biżuterii, kapelusze takie duże i od stałych wielbicieli wciąż dostawać listy, róże w bankietach, wernisażach, pokazywać się codziennie. Być kobietą, ta tęsknota się niekiedy budzi we mnie. Ekscentryczną być kobietą, przyjaciółki niech nie milkną. Czas, gdy płynie w rytmie walca, dzień niech jedną będzie chwilką. Jakaś rola w głównym filmie i jakiś romans niebanalny. Być kobietą w dobrym stylu, Boże, daj mi. Wyjeżdżać niespodzianie, coś porzucać bezpowrotnie, łamać serca twardym panom, pewną siebie być okropnie. Może muzą dla poetów, adresatką wielkich wzruszeń. Być kobietą w każdym calu, kiedyś przecież zostać muszę. Być kobietą, być kobietą marzę, ciągle będąc dzieckiem. Być kobietą, bo kobiety są występne i zdradzieckie. Być kobietą, być kobietą, oszukiwać, dręczyć, zdradzać. Nawet gdyby komuś miało to przeszkadzać.
Okazało się, że on ze złota był, to chyba mi się śni. Jedno wyjście pozostało mi. Sorry mała, zabrałem ci kamień z wielkim love. Teraz mam milionów 100, a tobie dam co chciałaś mieć, te kwiaty za złotych 5. Zabrałem ci kamień z wielkim love. Teraz mam milionów 100, a tobie dam co chciałaś mieć, te kwiaty za złotych 5. Zabrałem ci kamień z wielkim love. Teraz mam milionów 100, a tobie dam co chciałaś mieć, te kwiaty za złotych 5. Zabrałem ci kamień z wielkim love. Teraz mam milionów 100, a tobie Dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złotych 5.
Na, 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 na. Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło. Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnień. Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, dotykasz ją wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas. Jesteś gdzieś daleko, już nie cofniesz tego. Upadałeś nisko i straciłeś wszystko. Pożegnałam się, już nie odzyskasz mnie. Zamknęłam ten dział, nie chcę więcej ran. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie nas tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś z nią, dotykasz ją wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas szans, już nie ma nas.
Ciasta, ciasteczka, napoje, owoce.
O której ja mam być gotowy? Ja mogę gdzieś dojechać.
Serdecznie mamom dziękujemy i chłopcom, że są tutaj dzisiaj razem z nami.
I tam w górę. Dobrze, nie ma najmniejszego problemu. Czyli co? 10:15 mam być gotowy. Ja będę o 10. Mogę tak, żeby mogę wyjść na... Tak. Oczywiście, żebyście jechali normalnie, tak jak mówię. Nie, nie do Tą dwupasmową tak na Legionowo, bo będzie wam szybciej. Ja na drugim rondzie cały czas prosto. Tak, przejeżdżam przez Jabłonnę. Tak, jest znak Jabłonna i jedziecie cały czas. Tak, po znaku Jabłonna, drugie rondo na światłach i ja tam będę. Dobra. Okej, czyli jesteś 10:15, ja tam będę. Dobra, super, to jesteśmy dogadani. Tak? Tak, ja dostałem SMS-a. Bordowy i biało-czerwony. I buty na obuwkach. Jak
Ale mili Państwo, jeszcze dwie rodziny do konkurencji na szczudła. To naprawdę nie jest takie trudne. Zapraszamy, a nagrody są zacne. Szwajcarski komplet noży. Ja może... Brawo, brawo, zawzięta walka, brawo. Oj, pani łapie to jajko dobrze. Oj, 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 dobrze się nie potłukło. Brawo, rodzina Grządkowscy, brawo.
Daj pieczątkę od
Brawo, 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 walka, walka. Brawo, jest zwycięzca w tej parze. Pan Rojek, brawo, rodzina Rojek. Gotowi, start! Brawo, brawo. Państwo Rojek wygrywają, rodzina Rojek wygrywa.
Nie puścili jajka. Andrzej Suska. Do biegu, gotowi, start! Dobrze, dobrze. Zdążymy. Oj, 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 siadamy, trzymamy to, tak. Brawo, ale państwo sprawnie to idzie. Brawo! Siadajcie na Brawo! Państwo Wiśniewscy, brawo!
Niewiele zabrakło.
Państwo Sosnowscy, Państwo Wiśniewscy, zapraszamy do finału. A w finale
No ale mógłby ktoś dawaj.
Do biegu, gotowi, start! To już jest finał, mili Państwo, to już jest poważna gra, o poważne pieniądze. Państwo Sosnowscy, brawo!
Dzieciaki odejść. Jest!
Wygrywają pan Sosnowski, siekiera Fiskars, mrówka. Pani Sosnowska, jak pani ma na imię? Proszę bardzo, pani salon fryzjerski Merlin w Jachrance plus voucher na 50 zł ogrody o Zielonych Progach w Serocku. Gratulacje. Bardzo Państwo dzielni byliście. Dziękujemy bardzo. Brawo, konkurencja ruszyła na szczudła. Super, pani pięknie idzie. Dobrze, dobrze. Do przodu, o tak, nie poddawać się, najważniejsze. Biegnij przed siebie, tak miała śpiewać dzisiaj nam nasza gwiazda Diania Malinowska, ale niestety nie ma nas. Pozdrawiamy ją serdecznie. Idziemy. Pani jak na szpilkach pięknie. Brawo. Za daleko, bliżej. Brawo!
Usłysz dźwięcznych ptaków trel, zobacz czerwień maków i konwalii
Biel, słowinka
brzeg pachnącej
wiśni płaczu śnieg, gościną co mieszkańców ważną cechą jest.
Życzliwych ludzi wokół krąg, radośnie tworzy ciepły dom i tak radości łączy wszystkich SMS. Żywa zieleń traw, wiśni łan, uśmiech, gościnność, co mieszkańców ważną cechą jest. Życzliwych ludzi wokół krąg, radośnie tworzy ciepły dom i tak radości łączy wszystkich SMS. Po pejzaże jak ze snu,
Przybądź, drogi gościu, i pozostań tu. Niech ten obraz w sercu trwa i serocką ziemię niechaj każdy zna.
Powita cię
Sponsora dar, spokojny plus zemścińskich fal, gościnność, której nasza gmina znana jest. Życzliwych ludzi wokół krąg, radośnie tworzy ciepły dom i tak w radości łączy wszystkich SMS. Jak żywa zieleń traw, dębowy las, co z dumą trwa i złoty zboża łan po horyzontu kres. Życzliwych ludzi wokół krąg, radośnie tworzy ciepły dom i tak w radości łączy wszystkich SMS. Żywa zieleń traw, dębowy las, co z dumą trwa i złoty zboża łan po horyzontu kres. Życzliwych ludzi wokół krąg, radośnie tworzy ciepły dom i tak w radości łączy wszystkich SMS.